Witajcie w pierwszym odcinku informacyjnym. Dzisiaj powiem Wam o ważnej informacji, ponieważ będzie od 24 grudnia do 15 stycznia tego roku będzie panowała misja na czołg T-34-85. Będzie to czołg premium do zdobycia szóstego tieru. Ten czołg posiada działo nie najlepsze jakie T-34-85, tylko te przedostatnie, co ma uszkodzenia 160, penetracja 120. Misją będzie do zrobienia na każdej nacji od szóstego tieru, czyli Rosja, Ameryka, Niemcy, Chiny, Brytania, Japonia i Francja. Chyba nie ominąłem tego. Trzeba będzie zrobić 50 tysięcy doświadczenia. Misja będzie trwała od 24 do 15 stycznia. Misja bardzo prosta, w tydzień da się ją zrobić. To wystarczy wziąć szósty tier i nabić siódmy poziom i już będziemy mieli jedną nację z głowy. Za zrobienie każdej misji dostajemy 3000, chyba 3000, jakie 3000? 3 dni premium, czyli będzie można zgarnąć 7 razy 3, 21 dni premium. Bardzo fajnie będzie się jeszcze szybciej nabijało tego doświadczenia. Także zapraszam wszystkich do robienia tej misji. Polecam i życzę powodzenia. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć.